Dobra, dawać.
To jak wy nagrywacie, to ja już nie oglądam, nie chcę mi się oglądać.
Ja sobie zobaczę <coughs> piki i już ci powiem, jak to będzie wyglądać.
Okej.
Dobra, pierwszy. Aha.
Ban na Yoricka.
No, ban na.
Czyli banują tak samo jak w wcześniejszej grze.
Tylko tym razem zbanują Cho'Gatha.
Ej, banują Yoricka, a ani Rudy, ani Simi Yorickiem nie gra i nie grał nigdy.
<laughs> No Simi grał coś tam Yorickiem, ale tak rzadko już.
No to, ale wiesz, jaki to jest gra Yorickiem. Nim trzeba po prostu grać, żeby umieć grać.
No.
A jak nie grasz, no to.
Yorickiem grać, żeby umieć grać.
Żeby grać. Żeby w ogóle zagrać.
Nie no, trzeba, bo wiesz co, w sumie ja
Co ty Yorickiem? Yorickiem trzeba grać kilka razy, żeby grać zajebiście. A żeby w ogóle grać Yorickiem, to nic nie trzeba umieć.
No ale też nie jest taki genialny.
Rzucasz tylko to i bierz autoatak i tyle.
Jezu, ale ja widziałem gigantów, którzy grali, kurwa, i maksowali na przykład, wiesz, to Q jego, no nie?
A to już po prostu trzeba być.
No mówię właśnie, że
No. O, oni sami zbanowali sobie Cho'Gatha.
Co ty gadasz? Jaki troll?
Ale Kayle banują, a Rudy pewnie by chciał zagrać nią.
jak ja miałem, jak grałem z Czarkiem, to Czarek banował. To debil banował Jana, Soraka <laughs> i jeszcze kogoś, no nie? No jakiś typów graliśmy i takie bany gość rzucił im. Goście w ogóle zmieszani, o co chodzi, no nie? Swoje najmocniejsze piki, a Czarek śmieje.
<laughs> Yorick, Kayle, Xin, Darius, Cho'Gath i Olaf.
A. Patrz, to Rudy teraz Heimerem będzie grał. Albo Sim. A
A, Usiu, nie, to już...
to czekaj, poczekaj na ich piki, bo zobacz.
Ale kto pierwszy zagrał tym Heimerem tutaj na tym Proving Groundzie?
Ja chyba.
Ale tak, żeby było nagrane, to chyba ty to zagrałeś i nie wiem, ja to chyba wstawiłem i później zaczęli wszyscy tym grać, kurde.
No. <laughs> No wszyscy grać, ale tak grali, że żadnego meczu oprócz moich Heimera nie widziałem, żeby wygrał. <laughs> Ja nie, serio, nie widziałem, ani nikt mi nie mówił, że.
Przecież twój brat przegrał przez to, że w drużynie przeciwnej był Heimer.
Nie. On grał Heimerem. Tak, Kozień grał Heimerem.
No a następny mecz?
A następny mecz w ogóle nie było Heimera. Pierwszy mecz chyba był bany właśnie na Heimera, albo drugi był na Heimera. Bo ja.
Dobra, Master i Pantheon.
Kto ma stary Pantheona?
Master AP. Simi Master AP bierze.
Dziwny.
Nie, no to jest akurat kiepski pik.
No.
No bo dobra, poharasuję ich, ale Heimer ma dwa razy mocniejszy haras niż Master. I to jeszcze ma pewniejszy. No i teraz wystarczy, że ten Szymonix weźmie kogoś ze stunem, żeby przerywać heala Simonowi i już nic on nie robi. Uuu.
Ale pina. O.
W sumie nie widziałem Mundo dawno na 2 na 2, żeby ktoś grał Mundo.
Czyli co, zagrasz dzisiaj?
Nie wiem. Nie, ja nie chcę. Ja nie biorę postaci, które są wytrzymałe, bo ja chcę grę szybko skończyć.
Czyli Mundo.
Nie, bo Mundo jakbym chciał grać, to muszę czekać do Warmogów i Thornmaila, żeby rzucać się. No,
Jax.
a Jack w sam raz na Mastera.
Zaraz mi się tak wydaje, że wygrają Usiu i ten. Już może powoli wchodzić.
Dobra. Tu do miasta tylko skoczę.
I tak jeszcze nic ciekawego nie będzie.
No właśnie wiem. No to tego tu robię sobie. Kurwa.
Coś mi się tak wydaje, że Szymon się jeszcze nie załadował. <laughs> I Przemek sam grę zaczął.
<laughs> Znaczy w sumie fajnie się gra samemu na dwóch. Ja tak mam z Czarkiem, bo jak siedzi u siebie chyba na kompie, albo na laptopie, nie wiem. W każdym razie ma
O, przyrost.
problem z netem ma. I <laughs> czasem jest tak, znaczy z reguły, że zaczynam grę i zaczynam sam. I jak ja już mam chyba z czwarty czy piąty level, on dopiero wpada.
Mhm. No, zaczęli z Doranami wszyscy. Tylko Heimer z łezką.
Prawidłowo zaczął.
I co oni się tak boją podchodzić?
Do Mastera czy do Heimera?
Do Heimera.
A, no to dobrze robią, bo przecież jak on z petardy im pociśnie, to...
No, tak zestunował. Uuu. Czyżby był First Blood? Jest.
Już? Dla kogo?
Jest First Blood. Dla Mastera. Zabił Heimerdingera.
Ja. Ja.
No tak spłynął w sekundę dosłownie.
No wiem, no to jest Heimer, ale... Co za kretyn! No nie wiem, jak już to określić, chłopie. I grę. Goście są w półfinale, a goście reprezentują taki poziom. No proszę was, proszę. Nie chcę nikogo faworyzować, że mówi, że ktoś coś tam, no nie, ale kuźwa, no. Hello, można mieć gorszy <laughs> dzień, ale nie aż tak. Trzeci level i szarżować
O.
Heimerem.
To umyję. Dobrze.
Dobra. Wyłączę tere.
On to posychał?
Mhm.
Kurwa, co poszedł grać?
Nie wiem. Poglądać coś. No coś tam gadali o jakimś meczu.
Kto to był ten, co tam siedział?
Nie wiem. Nie znam kolesia.
Jakiś kolega, czy na internecie znalazł jakiegoś...
Nie wiem, nie znam go. Nie mam pojęcia.
Wchodzę na Lola i mam okno, gdzie się ładują jeszcze.
<laughs>
I w momencie, kiedy Pantheon skacze na Heimera, Jax już powinien sypać na niego swoimi spelami combo. Ale nie, bo po co?
Czy ty na kogo będziesz grał?
Na mąkę.
No.
To co gość dorypał. Patrz. Co goście robią. Ten Jax może robić co chce. A co Heimer maksuje? To co Heimer ma te?
Po co?
Gość ma runy.
Po co on ult?
Heimer ma 14 AP. Siódmy level 14 AP.
Nie no super, naprawdę.
No teraz gość do... Nie, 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 naprawdę goście tak lamią tymi, że to jest...
Dobra, jestem. Co? On sobie AD wziął, czy co?
Heimer, no właśnie. Gość ma 70 parę.
U? U?
Nie, naprawdę, jak on rzuca tymi rakietami, to aż się mi dobrze robi, wiesz.
<laughs>
I teraz tymi torpedami powinien trzaskać jak głupi, a? A tu dupa! I Jax Fryer powinien tłuc te creepy, żeby szybko mogli puszować, żeby ten mógł rakietami rzucać.
O.
Jackson w sumie też ma gość wyczucie. Sypie mu to swoje uderzenie mocne, ładuje wtedy, kiedy on ma shielda Panteonem. No. Skacze jeden normalny hit, a potem mocne uderzenie. A nie. No teraz nie, teraz ci oni dostaną.
No.
To już przez piki. Bez sensu tego Mastera AP brał według mnie. Powinien, jak dla mnie, no to na przykład na takiego Heimera, no to LeBlanc.
Ej. Poginęli.
No. No i teraz ten turret niszczcie. Idźcie jeden podłóż. Ale i tak się długo trzyma. Puh, Master z Rabadonem. Patrz tu, Heimer, jak się Heimer nie podłoży, to chyba zejdę ze śmiechu.
Nie. Nawet by nie zdążył, jakby chciał.
Nie, nie, to jest śmiech na sali. No to oni już tureta nie mają.
Nie tak łatwo.
Chociaż nie wiem, bo mało creepów mieli. Ale Panteon z Brutalizerem to jest ciężki orzech do zgryzienia. Czy ten... Gdzie goś torpedy puszcza?
No dobra, master. Zginie master, kurde.
No i Jax też teraz Panteona powinien chwycić.
Nie. Zginął. A jednak nie. Puścił go.
No. Czekają na swoich popeków.
Heimer już ma 100, 170 AP.
Ile? 170?
No.
No 170 AP, no to też wiesz, że Sim ma 250.
<laughs> No ale Simi nie miał 15 na siódmym levelu.
No tak.
No, 14 AP. Co goś ma za runy w ogóle? I teraz torpedy powinny fruwać. Nie, no to Master już jest useless.
No.
No serio, ten pik, Master to jest kiepski pik.
Mało co robi.
No.
No i to po turecie.
Jeszcze oni tak biegają, jak biegają. Jeszcze turety jakoś fajnie rozstawia. Rozstawia te turety tak, żeby oni mogli, żeby te creepy były pod ich bazą. Żeby sobie mogli farmić łatwiej. Oj, chyba pierwsza gra, którą ktoś wygrał Heimerem. Kurde, kutasy. Zobaczyli mojego Heimera i wszyscy jadą.
Mhm, tak.
Dobra.
Panteon i tak nic nie zrobi.
No to ważne.
Sam zginie. No, szybka śmierć, <laughs> dziękuję.
No. A stuna nie dostał master.
A ładował?
Aha, nie, sorry, mi się pojebało.
Co ten Jack zrobił?
<laughs> Kolejny fail.
Co on zrobił? Weź mi to wytłumacz.
No, nie wiem, chciał HP odregenerować.
Okej, nic nie mówię.
<laughs> Master useless.
Nie, ja nie wiem w ogóle, co Simi wymyślił, co on myślał. Że skontruje Heimera Masterem?
Znaczy ja bardziej myślę, że oni... Ale on nie zrobi executa. On nie zrobił. Myślę, że oni po prostu wzięli, czym im się dobrze gra, a nie żeby skontrolować.
A czy ja wiem, Masterem się dobrze gra, no. Jakby zrobił Mastera taką, wiesz, teraz mu przemianę szybko, ma Master AD, to by dali radę. Bo oni nie robią się w odporność. Master nie ma takich obrażeń, że może sypać bez problemu, a w AD to jakby się wpieprzył raz w tego Heimera, no to przecież 2-3 strzały i goś by spadł. Już Heimer. <laughs>
Koniec. Szkoda, już by mogli skończyć tę grę całkowicie.
No. Gdzieś tu zły. Oj, jak ja bym grał z Czarkiem, no, Heimer, Jax, no Mastera i Pantheona, to no mówię ci, to 9 minut by co najmniej by gra trwała. Znaczy najwięcej.